Dlaczego ty nie masz dziewczyny? Pomóc ci?
A ty masz dziewczynę?
Mam.
Tak.
Tak.
To wspaniale.
Trójkącik?
Nie, dziękuję.
Nie, ale poczekaj, no przecież jesteś atrakcyjny. Słuchaj, wybrano cię, to nie jest żart, wybrano cię najseksowniejszym wszechpolakiem. Mówią, że masz powabne usta. Uważam, że jesteś przystojnym facetem, jak, jako facet, że...
Nie wiem, czy od ciebie taki komplement to powinienem dziękować, czy przejść z powrotem na panie Kubo.
Nie, nie, dziewczyny z wozu mówią, że jesteś fajny.
Panie Kubo, nie kopiemy się, ja się odsuwam na środek kanapy.
Dobrze, Krzychu, nie masz czasu, czy zabraniają ci? Czy, czy, czy o co chodzi?
Słuchaj, e, wiesz...
Lubisz sobie pornosy oglądać? Dobra, masz pornosy w domu?
<laughs> Czekaj, ja odpowiadam na twoje pytanie o czas. Słuchaj, dla ciebie może dziewczyna, to jest kwestia czasu, tak? Masz trochę wolnego czasu, ciach, jest dziewczyna. I wtedy stwierdzasz, że jest okej.
A dla ciebie?
Ale to nie jest tak, wiesz, są ludzie, którzy podchodzą do tego inaczej, bardziej staroświecko, trochę bardziej romantycznie.
Ale co? Dzień dobry, czy koleżanka czytała wszystkie dzieła Dmowskiego? Nie. Wypieprzaj, suko! No błagam cię.
Tak bym chciała znowu spotkać cię.
Powiedziałeś, że ja nie mam dziewczyny, ponieważ nie mam czasu, tak?
Mhm. Tak.
Być może.
Pytałem, nie, pytałem, pytałem.
Postawiłeś takie pytanie.
Mhm.
Więc ja odpowiadam, że to nie jest kwestia czasu, tylko w moim staroświeckim rozumieniu to jest kwestia trafienia na odpowiednią osobę.
Mhm. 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 A trafiłeś już, czy nie?
Jeżeli nie mam w tej chwili dziewczyny, to znaczy, że spróbuj wyciągnąć wniosek.
Poczekaj, a może... Poczekaj, a może ty jeszcze nigdy w życiu, Krzychu... O rety!
Subskrybuj po więcej.